Mają dzieci? Mają córkę Ingeborgę.
Migrena Antoniny Grzegorzewskiej w reżyserii Anny Augustynowicz w wykonaniu Teatru Współczesnego ze Szczecina to spektakl rozpięty na trzech filarach: mitycznym, baśniowym i fizjologiczno-zmysłowym. Tematem jest kobieta, a właściwie płeć, która rodzi. A więc nie kobieta bogini, a kobieta bezmyślne narzędzie natury. W sztuce oprócz trzech świnek występują dwie matki. Jedna z przypadku, ta, która urodziła, i druga z wyboru, z potrzeby własnego serca, ta, która wychowuje.
Mamy tutaj, jak w baśni, do czynienia z dwiema bohaterkami, dobrą i złą, ale właściwie to jest porządek, to jest dramat, to jest świat jednej kobiety.
Z migreny wychodzi się bez specjalnej satysfakcji, ale też i bez uczucia wzruszenia czy przygnębienia. Dosadność sytuacji scenicznych, agresja języka przypominać ma o brutalności świata bez Boga, bez wartości.
Migrena była pokazywana w sobotę i w niedzielę podczas Festiwalu Sztuk Przyjemnych i Nieprzyjemnych. Ja miałam przyjemność oglądać właśnie Migrenę.
Ja też.
Zresztą tak samo jak nasz gość, pani Krystyna Meissner z Wrocławia, z Wrocławskiego Teatru Współczesnego, a także reżyserka spektaklu Białe Małżeństwo. Do małżeństwa za chwilę jeszcze wrócimy, ale tę migrenę może byśmy jakoś podsumowały. Po spektaklu co pani czuła? O czym pani myślała?
Nie, to jest świetny spektakl. Zresztą bardzo w stylu Anki Augustynowicz, bo ona ma swój styl już reżyserii. Natomiast to był spektakl poruszający w jakiś sposób, bo czasami brakuje u niej, jest tak intelektualnie ustawiony spektakl, że czasami brakuje emocji. A tu była, była emocja i y, uważam, że to jest jeden z jej lepszych spektakli w ogóle.
A dziś i jutro?
No właśnie, bo ja się dziś i jutro podczas Festiwalu Sztuk Przyjemnych i Nieprzyjemnych.
Y, co się dzieje? No, jest pokazywane moje białe małżeństwo.
A dlaczego Białe Małżeństwo akurat? Yy...
Przyjechało z Wrocławia.
Wie pani, to jest wybór y, dyrektor Teatru Powszechnego y, Ewy Pilarskiej, której inicjatywę bardzo cenię. Ja podejrzewam, że wiem dlaczego, dlatego że Białe Małżeństwo w jakiś podobny sposób jak Migrena y, obala pewne tabu i przesądy. To znaczy akurat Białe Małżeństwo to dotyczy sprawy ciała, seksu, erotyki i więcej, i dalej, pewnych obyczajów takich skostniałych w naszym życiu pojęć, które bez, w, w obrębie których człowiek czuje się bardzo źle. I ten, ten Białe Małżeństwo pokazuje, jak można zdeformować młodego, bardzo dobrego, fajnego, zapowiadającego się człowieka. Nie tylko jednego. Oni wszyscy są samotni, w jakimś sensie kalecy.
Czyli to jest kolejny przykład na to, jak rzeczywistość bardzo pojawia się na scenie, szczególnie podczas tego festiwalu, bo tutaj jakby kluczem też jest to, aby spektakle mówiły o tym, co dziś nas boli, cieszy, martwi.
Bardzo. Tak. Tak, absolutnie tak, tak. To znaczy to Białe Małżeństwo napisane już tyle lat temu, prawda, bo w latach siedemdziesiątych, Jest do dzisiaj aktualne, chociaż wtedy inaczej wzbudzało sensację, powiedzmy, bo było skandalem.
Pani jest reżyserem.
Ja jestem reżyserem, tak.
trzydzieści pięć lat temu była premiera, głośna premiera tego dramatu.
Kazimierza Brauna.
Tak. Co pani chciała pokazać inaczej teraz, po tych trzydziestu pięciu latach?
Wie pani, ja to po prostu ja zastanawiałam się z moim zespołem, z którym pracowałam, który bardzo młody jest, co dzisiaj znaczy, co dzisiaj, czym dzisiaj jest ten, to, ten tekst dla nas.
Albo co bardziej podkreślić?
Ja jestem osobą bardzo otwartą i obserwuję rzeczywistość taka, jaka jest, więc myślę, że nie popadłam w jakiś taki, żeby coś zrobić tego formalnie i nie. Wydaje mi się, że ta sztuka jest dzisiaj tym bardziej aktualna, ponieważ wydaje nam się, nam, że jesteśmy tacy otwarci na wszystkie sprawy seksu, na wszystkie sprawy erotyki, na sprawy obyczajowe.
Twórcom.
Nieprawda. To wszystko istnieje poza nami, a jak mamy się sami zmierzyć mhm. z tym, to się boimy. To mamy lęki.
Czyli to nie jest tak, że my już o wszystkim rozmawiamy i nie znamy tematów tabu.
Nie, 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 nie.
One są tak naprawdę.
Dzieci, tak samo rodzice nie rozmawiają z dziećmi, jak nie rozmawiali o tych sprawach i o, w ogóle o sprawach e, inicjacji i tak dalej.
Czyli gorzki i śmieszny obraz erotycznej kondycji Polaka, tak?
Tak, o tak, <laughs> dokładnie.
Yy, co pani myśli o widowni łódzkiej? Bo ona jest też specyficzna. To tak, aby podsumować naszą rozmowę, bo ten festiwal sztuk przyjemnych i nieprzyjemnych nie jest prosty w odbiorze.
E, ja myślę, że w ogóle, ja, tak, nie, ale myślę, że on nie jest aż tu tak trudny. Natomiast e, ja myślę, że w tym mieście, które mnie zaskoczyło, e, smutkiem. Smutkiem i takim uczuciem, ja zjawiam się nie, rzadko w Łodzi, ale takim rodzajem beznadziei, która zaistniała po tych cudownych latach ro, rozkwitu, tak, zaraz po wojnie, a potem filmowej szkoły i tak dalej.
Prosperity.
To jest strasznie smutny odbiór. Jedna man- manufaktura nie załatwi sprawy. To, jest, to miasto jest smutne, jest piękne, ale pokryte liszajem tej architektury. I takie inicjatywy kultury w kulturze, jak inicjatywa pani Ewy Pilarskiej, jest po prostu niezastąpiona. Bo ona próbuje od, od, odczarować tą beznadzieję, dać ludziom, mieszkańcom, i tu wracam do pani pytania o y, widzów.
Odczarować tę Łódź smutną. Mhm.
Wydaje mi się, że ci ludzie mogą wychodzić z tego jej festiwalu z nadzieją, że będzie lepiej. Dlatego, że coś się dzieje w tej Łodzi. Naprawdę.
Bardzo nas cieszy to, że mamy właśnie zaproszenie w naszym konkursie na pani właśnie spektakl, więc mamy nadzieję, że państwo też zajrzą do Powszechnego przy Legionów. Tam będzie można to wszystko oglądać jeszcze przez kilka najbliższych tygodni. Festiwal Sztuk Przyjemnych i Nieprzyjemnych. No, jazda obowiązkowa, można powiedzieć, dla łodzian. Bardzo pani dziękujemy za wizytę w studiu.
Dziękuję też.
Dziękuję.